Cześć, witam Was dzisiaj w Pogadane i dzisiaj pogadamy sobie o zasadach freeganizmu. To jest odcinek, który powinien powstać już dawno temu, powinnam o nim trąbić wszędzie i od teraz będę. Więc zapraszam na zasady freeganizmu. Pierwsza podstawowa zasada freeganizmu jest taka, żeby robić to turbo, turbo dyskretnie. Najważniejszym dla mnie aspektem jest to, żeby to zrobić po cichu, dyskretnie, bez afiszowania się, bez robienia hałasu, bez... no wiecie, o co chodzi, no po prostu po cichu, skromnie i dyskretnie. Tutaj już na wstępie zaznaczę, że nie prosimy o pozwolenie. W sensie to nie jest tak, że pójdziesz sobie do Lidla i zapytasz panią, przepraszam panią, czy te śmieci to są do wyrzucenia i czy ja mogę sobie to potem zabrać z zaplecza, bo każdy ci powie, że nie, bo oni nie mogą tak po prostu rozdawać jedzenia, które jest przeznaczone do wyrzucenia, dlatego jakby robimy to na maksa po prostu dyskretnie, udajemy, że nas tam nie było i tyle. Numer 2, czyli zostawmy po sobie porządek. Jak już jesteś na tym śmietniku i znajdziesz go i chciałbyś się dostać do jakichś pewnych rzeczy, które są na przykład w czarnych workach, które musisz wyjąć, sprawdzić, co jest w środku, to wsadź je potem z powrotem do kontenera. Staraj się nie rozrywać worków, tylko je otwierać, żeby się wszystko nie rozsypało. Jakby bardzo musimy się na tym skupić, żeby nie robić syfu wokół siebie, jeśli jest syf, bo jakby nigdy nie wiadomo, czy zrobił syf inny freeganin, czy zrobił syf pracownik, czy zrobił syf ptaki, szczury, koty, kuny, lwy, łosie, jenoty.
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
Wiecie, jak to wygląda. No jakby ptaszki można bardzo często spotkać na śmietnikach, szczury bardzo rzadko ja spotykałam, chyba raz spotkałam i to nie widziałam go, tylko gdzieś tam sobie buszował, wiecie, wśród kartonów. Więc nigdy nie wiadomo tak naprawdę, kto ten syf zrobił, więc starajmy się to po prostu posprzątać. Patrząc na sprawę bardzo empatycznie, to nie chciałabym być pracownikiem, który po prostu zastaje rano syf w śmietniku, który wieczorem posprzątał. No jakby, no nie chcielibyśmy być w takiej sytuacji, nie oszukujmy się. Więc zasada druga, zachowujemy porządek w miejscu pracy, o którym już mówiłam w kilku odcinkach na YouTubie i będę o to zaznaczać non-stop właściwie. Zasada numer 3, udajemy, że nas nie ma. To znaczy, jeśli przyjdzie do ciebie pracownik, jeśli Podejdzie do ciebie ktoś z ochrony na przykład i powie ci: ej, co ty robisz? A ty powiesz: no zbieram śmieci, a co? A to proszę odejść. To idziesz. Zostawiasz wszystko i idziesz. No jakby tutaj ważne, warto zaznaczyć, żeby nie wchodzić z takimi ludźmi w dyskusję, nie narzucać swojego zdania, nie próbować przekonać, że to jest słuszne, co robisz. Po prostu znikasz, nie ma cię, zostawiasz wszystko, jest ci smutno, bo zostawiłeś bardzo fajne papryki i cytryny, ale no trudno, takie jest życie i nie ma się co po prostu... Nie ma co walczyć z takimi pracownikami, bo nie wygrasz. Po co ci są problemy z policją, jeśli możesz po prostu to zostawić i odejść? Jakby nie chcemy sobie obopólnie robić problemów. Ani ty nie chcesz robić problemów pracownikom, ani pracownicy nie chcą robić problemu tobie. Po co wam nerwy? Po co wam to? Zostawcie, idźcie, nie próbujcie narzucić komuś swojego zdania, nie przekonujcie, że to jest słuszne, co robicie. No jakby trzeba być potulnym jak baranek i odejść. Zasada numer 4, czyli grzebiemy tylko w śmietnikach, które są otwarte na zewnątrz sklepu. Nie wchodzimy do środka do sklepu, nie wchodzimy na zaplecze, nie włamujemy się nigdzie, nie wchodzimy do zamkniętych boksów, nie wchodzimy, nie wyłamujemy kłódek, nie robimy jakichś akcji z psuciem kłódek. Po prostu robimy to, jak nam sklep wystawi nam po prostu centralnie śmietnik stojący, łopatologicznie wam to powiem, stoi śmietnik otwarty, sam kontener, samo pudło, wiecie, plastikowe. Otwieramy klapę, która jest niezamknięta żadnym łańcuchem, kluczem, czymkolwiek. Wyciągamy i wychodzimy. Czajcie to? <laughs> Nie, taki żarcik. Jakby tutaj jest turbo ważne to, żeby po prostu nie robić z siebie wandala po prostu, nie robić z siebie nie wiadomo kogo, dlatego że no z tego już mogą zostać wyciągnięte konsekwencje prawne. Na temat legalności i konsekwencji prawnych freeganizmu będzie osobny odcinek, przygotuję to z osobą kompetentną, żeby nie robić, nie znam się, to wy się wypowiem, wiecie o co chodzi. Zasada numer 5, czyli zabierz tylko tyle, ile jesteś w stanie zjeść, przerobić, rozdać dalej, po to, żeby się to nie zmarnowało, nie? Jakby nie chcemy zabierać jedzenia z kontenera, które miało iść na przemiał, na zmarnowanie, tylko po to, żeby je zmarnować. Jeśli wiesz, że nie przejesz 15 kg papryki, to jej po prostu nie bierz, bo jakby nie ma to sensu. Ma to sens wtedy, kiedy chcesz zrobić z tej papryki sos do słoików, faszerować je przez najbliższy tydzień, ją jeść, nie wiem co, ususzyć, upiec, cokolwiek. Jakby nie ma to najmniejszego sensu, żeby coś wziąć, żeby coś zmarnować, prawda? Pamiętajmy też o tym, że nie jesteśmy jedynymi freeganami na tym padole, dlatego jest prawdopodobne na 90%, że jeśli ty znasz tą miejscówkę, to jest w twoim mieście jakaś inna osoba, która również tą miejscówkę zna, więc do tej miejscówki przyjdzie. Więc jakby podziel się z tą osobą, możesz jej zostawić, możesz zostawić coś w nadziei, że ktoś inny przyjdzie. Są w Polsce takie miejsca jak jadłodzielnie, w których możecie przyjść, zostawić lub zabrać jedzenie, które w tej jadłodzielni się aktualnie znajduje. To jest też bardzo spoko miejsce, jeśli macie jakieś nadwyżki ze skipów właśnie, lub nadwyżki ze świąt, bo wtedy bardzo, bardzo dużo jedzenia się marnuje i wtedy te jadłodzielnie są po prostu wypchane jedzeniem. Więc jeśli macie taką nadwyżkę jedzenia w domu, no to jak najbardziej polecam po prostu przejechać się do jadłodzielni. Listę jadłodzielni mogę wrzucić Wam w opisie tego filmu, bo to jest turbo ważne i turbo super w ogóle inicjatywa. To są inicjatywy z budżetu partycypacyjnego, więc każdy z nas tak naprawdę może zgłosić taką jadłodzielnię na swojej dzielnicy. Jeśli u Was jeszcze nie ma, no to jak najbardziej możecie ją zgłosić. Ja u siebie niestety nie mam, mam jedną bardzo daleko ode mnie. Nad czym bardzo ubolewam, bo kiedyś mieszkałam bliżej jakiejś jadłodzielni i często tam zaglądałam, żeby zostawić. Ale to jest też miejsce, w którym możecie zabrać jedzenie, jeśli macie taką ochotę. To podkreślam, nie jest miejsce tylko dla osób biednych lub w gorszej sytuacji materialnej. Więc jeśli macie ochotę coś zabrać, coś zostawić, to jak najbardziej to jest miejsce dla Was. Super inicjatywa do dzielenia się jedzeniem, do niemarnowania żywności. Więc jeśli macie taką ochotę, to możecie po prostu zabrać więcej jedzenia ze skipa, jeśli tego jest naprawdę bardzo dużo, zostawić w takiej jadłodzielni i wszyscy są zadowoleni. Często zadajecie mi pytanie, czy ja kradnę jedzenie bezdomnym. Otóż nie, nie kradnę jedzenia bezdomnym, dlatego że to nie jest jakby reguła oczywiście, to nie jest żaden argument, ale ja nie spotkałam nigdy bezdomnego w śmietnikach takich sklepów spożywczych, aczkolwiek wiem, że osoby w kryzysie bezdomności często właśnie żywią się w jadłodajniach i właśnie w jadłodzielniach. I tam są też osoby w jakiejś takiej gorszej sytuacji materialnej, ale też normalni ludzie, tak jak ja, tak jak ty, tak jak ktokolwiek, nie? Jakby to jest miejsce po prostu do dzielenia się jedzeniem, to nie jest jakoś naznaczone sytuacją finansową w twoim życiu. Więc bardzo, bardzo, bardzo polecam. Są też takie właśnie inicjatywy do pomocy osobom w kryzysie bezdomności, jak na przykład Serce Miasta. I Serce Miasta również przyjmuje dużą ilość jedzenia. Serce Miasta ma też na Pradze swoją szafkę, do której możecie podejść i zostawić jedzenie. Oni też zbierają często wodę, jakieś napoje, albo na przykład produkty do higieny menstruacyjnej dla kobiet.
No więc jeśli chcecie pomagać, to jak najbardziej. Z takiego super odcinka o zasadach freeganizmu zrobił nam się odcinek o jakichś takich, nie wiem o czym. Podsumowując zasady freeganizmu. Po pierwsze, zachowujemy dyskrecję i nie robimy hałasu. Numer 2, zostawiamy po sobie porządek, ewentualnie sprzątamy po kimś, kto zostawi syf. Numer 3, udajemy, że nas nie ma, czyli nie wchodzimy w dyskusję z pracownikami i jeśli każą nam odejść, to odchodzimy. Numer 4, czyli grzebiemy tylko w otwartych śmietnikach. I numer 5, czyli zabieramy tylko tyle, ile jesteśmy w stanie unieść. <laughs> Żartuję. Zjeść i ewentualnie przerobić. Nadwyżki, wiecie co z nimi robić. Wszystkie linki będą w opisie. Do Serca Miasta, do wszystkiego, do jadłodzielni. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i pomoże Wam w jakiś sposób usystematyzować wiedzę na temat freeganizmu. Jeśli chcecie więcej, to zapraszam na freegańsko.pl, gdzie dostaniecie mojego e-booka o freeganizmie. Dużo wiadomości i dużo informacji znajdziecie też na moim Instagramie freegańsko, gdzie również Was bardzo serdecznie zapraszam. Tam też pokazuję relacje ze skipów w takim czasie bardziej rzeczywistym. I dajcie mi znać w komentarzu, jakie macie pytania odnośnie freeganizmu, co Was interesuje, co Was martwi. No i będę po prostu odpowiadać na Wasze pytania tutaj w filmach. Zrobię taki cykl bardziej edukacyjny, żeby usystematyzować tę wiedzę i wyjaśnić kwestie, które są nieznane. <laughs> Dzięki, na razie, pa!